Tato! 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 Tato!
Po co on wrócił? Widziałem, jak na niego patrzyłeś.
Odpierdol się od mojej rodziny. Mam dzisiaj naradę.
Już ja tam dobrze wiem, jak wyglądają te wasze narady.
Pamiętasz, jak wynajmowaliśmy poligon do filmu wtedy? Przeglądałem papiery, nic się nie zgadza. Czuję, że jest afera. Kurwa, coś śmierdzi, rozumiesz? Tylko nie wiem co.
To jest wolna Polska, za przeproszeniem, kutasie jebany. Wolna Polska, wolny rynek, wolna wola. Jak ci się nie podoba, to spierdalaj stąd!
Przez jakiś czas chłopcy nie powinni chodzić do szkoły. Musimy zbudować nowy świat. Stary świat musi zginąć.
Niech ksiądz jeszcze nie wychodzi.
Przyszedłem zobaczyć się z córką.
Jaką córką?
Tak łatwo się mnie nie pozbędziesz.
Będziesz pracowała w sklepie i będziesz usługiwała różnym pedałom, Niemcom i Żydom. Chcesz tego? Chcesz tak upokorzyć mnie i mamusię?
Zdradziłeś ojczyznę. Zdradziłeś.